Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. Nazywam się Beata Redzimska i jestem autorką bloga VADEMECUM BLOGERA, a dzisiaj o tym, jak przełamywałam się i jak do dzisiaj przełamuję się do tego, żeby nagrywać wideo. Więc tutaj moja droga do nagrywania wideo była dość długa, mozolna i usłana przeszkodami, ale ja się nie zniechęcałam i dalej się nie zniechęcam, nawet jeżeli moje wideo dla profesjonalistów zostawia wiele do życzenia, ale ja coraz lepiej czuję się właśnie w tej formie komunikacji, w tej formie przekazywania informacji, ale też właśnie dzięki kwarantannie, dzięki temu, że mieliśmy dużo czasu w domu z powodu ograniczenia naszej wolności, ja dość dużo buszowałam po YouTubie, zapuściłam się w bardzo odległe rejony YouTube'a i dzięki temu poznałam jednostronnie wielu YouTuberów i zdałam sobie sprawę, że to, że mamy okazję obejrzeć film z udziałem danej osoby, sprawia, że ta relacja jest zupełnie inna niż relacja, kiedy czytamy tekst napisany przez daną osobę. Wiemy, jak ta osoba się wysławia, wiemy, jak ta osoba wygląda, co może sprawiać pewien problem, szczególnie nam, babeczkom, no bo my czujemy się tak troszeczkę nie zawsze, z reguły nie do końca usatysfakcjonowane swoim wyglądem, a jeszcze w momencie, kiedy przybywa nam lat, no to sytuacja się komplikuje. No i oczywiście kobietę się dużo łatwiej krytykuje ze względu na jej wygląd. Faceta się jakoś tak zaakceptuje z całym dobrodziejstwem inwentarza. Jeżeli ma coś wartościowego, fajnego do powiedzenia, to w zasadzie nikt się już nie zastanawia, jak on wygląda, czy dobrze, czy źle. Może być łysy, gruby, ale liczy się to, co ma do powiedzenia. W przypadku kobiety jest to bardziej subtelna relacja, ale niemniej w momencie, kiedy słuchamy danej osoby, słuchamy tego, co ona ma do powiedzenia, buduje się relacja i właśnie ta relacja jest dużo bardziej trwała, dużo bardziej ta więź, tworząca się więź podczas właśnie oglądania wideo z osobą, która właśnie mówi w danym wideo, jest dużo bardziej głębsza, dużo bardziej wielostronna, czy na wielu płaszczyznach, bo nie tylko korzystamy z przekazywanej przez tą osobę treści, ale też mamy wrażenie, że jesteśmy w kontakcie z tą osobą, widzimy, jak ona wygląda, jak ona mówi, więc zapamiętujemy barwę jej głosu i to daje takie wrażenie, takie poczucie bliskości, takie poczucie, że my znamy tą osobę. I oczywiście to jest taki może miecz obosieczny, bo kiedy czytamy tekst, ten tekst można wygładzić, można w ten sposób po prostu dopieścić, że ten tekst będzie tak neutralny, że każdemu się spodoba, no ale może też znudzić czy zniechęcić do czytania na jakimś tam etapie. Natomiast wideo, widzimy, jak osoba się wysławia, więc oczywiście część osób po prostu nas odrzuci, bo nie pasuje mu taka osobowość, ten temperament, taki sposób wypowiadania się, ale dobra wiadomość tej złej wiadomości jest taka, że ta druga część osób, którym się to spodoba, które zaakceptują nas takimi, jakimi jesteśmy, które skorzystają z przekazywanej w ten sposób przez nas wiedzy, one właśnie między nimi i nami, między właśnie tymi osobami i nami będzie tworzyć się, budować, narastać, pogłębiać taka swoista więź, która jest bezcennym dobrem, bezcennym kapitałem w XXI wieku. Więc właśnie, jak najbardziej wideo jest taką formą budowania relacji bardziej trwałej, bardziej dogłębnej i bardziej opartej na wzajemnym zaufaniu, bo w tekście można bardzo dużo ukryć na temat swojej osobowości. Wideo prawdę powie o człowieku. Oczywiście można się w tym wideo troszeczkę przypudrować, dopasować, doszlifować. I właśnie powiem Wam, że ja w momencie, kiedy zaczęłam nagrywać wideo, właśnie postawiłam sobie takie wyzwanie, że będę to robić w miarę regularnie. I na początku nie udało mi się po pierwsze utrzymać tej kadencji czy tego rytmu, żeby to robić w miarę regularnie. I tutaj takim moim guru, taką osobą, która popchnęła mnie, nawet nieświadomie do tego, żeby nagrywać wideo, jest Marcin Osman. Pozdrawiam Marcina Osmana. Marcin Osman po prostu jest osobą, która bardzo mocno mnie zainspirowała na tym polu i w jakimś sensie mogłam się utożsamić z Marcinem i z jego podejściem do tego, że po prostu trzeba działać, próbować, nawet jeżeli to nie jest doskonałe, po prostu wrzucić to choćby na żywioł, ale w momencie, kiedy nagrasz 100 filmów, będziesz już o 100 kroków do przodu i to nagrywanie będzie i wysławianie się przed kamerą będzie przychodzić Ci dużo lepiej. I ja to widzę na swoim przykładzie. W momencie, kiedy na początku mojej przygody z nagrywaniem, kiedy ja po prostu musiałam ciąć co drugie słowo, bo co drugie słowo to było y, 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 teraz już potrafię nagrać takie sekwencje, które w miarę idą płynnie i to cięcie, edycja każdego filmu zajmuje mi dużo mniej czasu, a docelowo takim marzeniem czy takim moim docelowym zamierzeniem jest nagrywać tak, żeby nie musieć ciąć, tylko po prostu włączam telefon, włączam lampę, bo jednak się doświetlam tutaj takim softboxem, żeby te zmarszczki były troszeczkę wygładzone czy troszeczkę wyciszone odpowiednim oświetleniem, więc włączam sobie softboxa, włączam mojego iPhone'a i po prostu zaczynam nagrywać i docelowo chciałabym, żeby w momencie, kiedy włączę sobie kamerę, żebym mogła po prostu powiedzieć bezbłędnie, bez jakiegoś większego cięcia to, co mam do powiedzenia i od razu puścić na YouTube'a. I tutaj już mam takie pierwsze zwycięstwo, które zachęca mnie do tego, żeby iść dalej na tym polu, czyli po prostu zauważam, że moje wideo, moje wysławianie się przed kamerą wymaga coraz mniejszej edycji, czyli przez to, że mówię do kamery, przez to, że po prostu nie tylko piszę moje teksty na blogu, ale również po prostu staram się powiedzieć to, co mam do powiedzenia bezpośrednio, mówiąc do kamery, już widzę, że po prostu idzie mi to płynnie i coraz mniej to wymaga edycji, cięcia, dopracowywania, kiedy poprzednio, jakieś nawet kilka miesięcy temu, dopracowanie filmu, który trwał 5 minut, zajmowało mi kilka godzin, bo tyle było w nim różnych zająknięć i ponownych przeformułowań tego, co mam do powiedzenia. Teraz potrafię już, może jeszcze nie do końca nagrać z biegu, ale już czuję, że jestem coraz bliższa właśnie nagrywania z biegu, mówienia tak tego, co mam do powiedzenia, bez zająknięć, bez cięć. Więc to jest taka pierwszy etap. Po prostu sam fakt mówienia do kamery sprawia, że my mówimy coraz płynniej i po prostu już Nie musimy poświęcać dzikich godzin na edycję, na korygowanie tych wszystkich niedociągnięć czy zająknięć. To tak jak ludzie, którzy pracują w radiu po prostu. Mam koleżankę, która kiedyś pracowała w radiu i mówi, że po prostu ich szef mówił im, powtarzał nieustannie, że nie ma takiego słowa jak y. I po prostu ona oduczyła się używać tego słowa. Czyli potrafiła narzucić sobie, jej umysł narzucił jej taką kontrolę, że w momencie, kiedy to słowo tak nieodparcie cisnęło się na usta, bo chcemy po prostu wrzucić jakiś wypełniacz, bo obawiamy się, że pojawi się cisza na antenie i trzeba ją czymś podświadomie wypełnić, ona potrafiła sobie postawić szlaban: nie, ja przemilczę ten moment, dam sobie spokojnie, po prostu poszukam w myślach to, co mam do powiedzenia i nie będę zagłuszać tej ciszy takim słowem, które w tym miejscu jest niepotrzebne, czyli yy. Więc już widzę, że sam fakt ćwiczenia mówienia do kamery sprawia, że mówienie idzie mi dużo płynniej. Jeżeli teraz chodzi o stronę praktyczną, stronę techniczną, ogarnięcie wideo od strony technicznej, to dużym takim progresem było dla mnie zainwestowanie w softbox i to nie jest jakaś duża inwestycja, to jest po prostu taka lampa, którą stawiam sobie tutaj, mam z tej strony, z tej strony mam okno i ona troszeczkę mnie doświetla i powiem szczerze, człowiek zyskuje, to znaczy nie traci 10 lat. Odmładza się o 10 lat dzięki chociażby zmianie oświetlenia. Kolejną rzeczą właśnie było to, że ja nie miałam kamery do nagrywania, ale jak to mówi Marcin Osman, masz telefon, masz iPhone'a, masz sprzęt do nagrywania. I ja po prostu zamiast zastanawiać się, szukać się i tutaj odkładać jakieś fundusze, żeby pewnego dnia może kupić sobie wypasioną kamerę, zaczęłam nagrywać prosto moim iPhone'em. I tutaj właśnie wystarczy iPhone, żeby zacząć, wystarczy zwykły iPhone, który tworzy tak naprawdę dobrej jakości wideo i to jest dobry punkt wyjścia, żeby zacząć, dlatego że nie stawiamy sobie takiej bariery, jakim to ja kamerą, jakim to ja super wypasionym sprzętem będę to robić. Po prostu bierzesz telefon, zaczynasz nagrywać chociażby w domowym zaciszu. I tutaj warto zainwestować takiego małego softboxa, ale to jest naprawdę wydatek rzędu kilku euro i po prostu zacząć nagrywać, próbować, zacząć nagrywać, żeby w ogóle sprawdzić, czy ja się dobrze czuję w tej formie komunikacji z odbiorcą. Ja na przykład tutaj z pewnym takim zdziwieniem odkryłam, ponieważ dotychczas przez lata tylko pisałam bloga, ponieważ ja zaczynałam pisać bloga w czasach, kiedy w zasadzie raczej tylko się pisało blogi na początku epoki blogowania i w pewnym sensie to mnie jakoś sformatowało, że ja po prostu jestem blogerką piszącą. I z pewnym takim zdziwieniem odkryłam, że w momencie, kiedy ja zaczęłam nagrywać wideo, że po prostu to bardziej odpowiada mojemu temperamentowi, bo ja mam taki temperament, który musi działać, który musi mówić, ruszać się, działać, bo ja mam taki temperament, który trudno było mi tak wziąć w ryzy i to wszystko przelać grzecznie na papier. No i wytykano mi na początku mojej przygody z blogowaniem, że te moje zdania, te moje teksty są takie nieugładzone i nie do końca poprawne z punktu widzenia poprawności literacko-humanistycznej czy Polonistycznej. Później w miarę upływu czasu zaczęto dostrzegać w tym mój własny styl, zaczęto mówić, że ja mam własny styl pisania, więc, że tak powiem, nawet nieugładzone teksty napisane z takim swoistym stylem, kiedy uda nam się przekonać do siebie swoich pierwszych czytelników. No ale właśnie ja odkryłam, że czuję się dobrze w nagrywaniu wideo, dlatego że w ten sposób mogę po prostu przekazać, wyrazić to, co mam do powiedzenia i nie muszę się ograniczać poprawnością lingwistyczną, poprawnością polonistyczną, tylko po prostu mogę iść na żywioł, co akurat w moim przypadku bardziej odpowiada mojemu temperamentowi i mogę machać łapkami, jak bardzo mi się podoba. Ale z kolei dzięki temu, że ja mam za sobą już prawie 10 lat pisania bloga, ja wiem, że to się wszystkim nie spodoba, ja wiem, że pojawią się osoby, które będą mnie krytykować, ale że tak powiem, jakby rozumiem, że tak to działa, ten mechanizm tak działa i mając takie przeszkolenie czy takie przygotowanie typowo blogowe, po prostu dużo łatwiej jest mi jakby nie przejmować się na tym polu i po prostu działać, robić swoje, przekazywać to, co mam do przekazania, wiedząc, że po prostu części osób się to nie spodoba, tym bardziej, że w formacie wideo ten kontakt z osobą mówiącą jest dużo bardziej intensywny, ale też dzięki temu ta więź, która może się stworzyć, jest też głębsza. Więc właśnie pierwszą rzeczą jest to, żeby się nie przejmować, żeby zacząć działać, zacznij działać z tym, co masz, a każdy z nas ma w dzisiejszych czasach telefon i zacząć nagrywać tym telefonem, ewentualnie dokupić sobie jakąś małą lampę, czyli softbox, który doświetla, który no sprawia, że po prostu cera wygląda troszeczkę lepiej, bo ja w pewnym momencie miałam taki falstart nagraniowy kilka lat temu, pisałam bloga o zdrowym stylu życia i właśnie miałam problemy z oświetleniem i robiłam moje, chodzi konkretnie o live'y na Facebooku w bardzo marnym oświetleniu, co oczywiście bardzo mocno rzutowało na moją cerę, więc ponieważ to była forma kontaktu wideo i moje pierwsze podejście do tworzenia treści w formie wideo, powiem szczerze, troszkę zniechęciłam się komentarzami w stylu o, jak ty niezdrowo wyglądasz. A dzisiaj wiem, że to wynikało właśnie z nieodpowiedniego oświetlenia, więc polecam taki softbox. Jest naprawdę bardzo fajnym rozwiązaniem i bardzo służy ogromną pomocą, szczególnie jeżeli jesteś kobietą, szczególnie jeżeli jesteś kobietą w pewnym wieku, szczególnie jeżeli jesteś kobietą, która nie jest pewna, nie ma poczucia pewności do swojej urody, bo facetom to się wszystko wybaczy, ważne, żeby gadał mądrze. Kobieta, no niestety tutaj nie ma dla nas tej taryfy ulgowej i no zawsze ktoś się doczepi do tego, jak wyglądamy, ale chodzi o to, żeby się tym nie przejmować. Chodzi o to, żeby po prostu powiedzieć sobie, że z jednej strony owszem, będziesz denerwować większą ilość osób, dlatego że po prostu pokazujesz się na wizji, że one po prostu widzą, jak ty mówisz, jak ty się zachowujesz, jak ty gestykulujesz przy mówieniu, ale z drugiej strony te osoby, które cię zaakceptują, te osoby, które skorzystają z przekazywanych przez ciebie treści, ta więź będzie głębsza, silniejsza i w ten sposób będziesz budować ten kapitał, który jest bezcenny w XXI wieku, a który nazywa się zaufanie. Waluta XXI wieku. Więc właśnie wideo służy budowaniu, zdobywaniu tej waluty XXI wieku, tego kapitału, jakim jest zaufanie, budowanie tej relacji, ale nie na takiej suchej płaszczyźnie, jakim jest pisanie tekstów, jaką jest pisanie tekstów, tylko właśnie w taki sposób bardziej namacalny, kiedy po prostu ludzie, którym chcesz zaproponować czy to swoje konsultacje, czy swoje kursy wideo, czy swoje kursy, czy swojego e-booka, będą wiedzieć, będą potrafili sobie wyobrazić, kim Ty jesteś, jak Ty wyglądasz, jak Ty mówisz, będą potrafili w jakiś sposób zwizualizować sobie Ciebie, ale też ta Wasza relacja nabierze dzięki temu rozpędu. Więc właśnie dlatego wideo jest fajne i tutaj oczywiście pojawia się na początku wiele dylematów, czym ja będę nagrywać, więc ten pierwszy problem mamy z głowy, nagrywamy swoim telefonem, jeżeli macie iPhone'a, no to w ogóle nie ma co się zastanawiać, iPhone'y są tutaj genialne. Jak ja tutaj się ustawię do kamery? Więc no oczywiście chodzi o to, żeby ustawić się w miarę dobrze do oświetlenia, bo tutaj wszystko light is the king. Światło jest tutaj królem, więc naprawdę polecam softboxy i tutaj na przykład mam okno, więc dobre oświetlenie. No później jest ten dylemat, nagrywać w pionie czy w poziomie, więc ja na początku nagrywałam w pionie, dlatego że mówię sobie, łatwiej jest nagrywać z takim fajnym filtrem na Instagramie i po prostu później wrzucę to chociażby na YouTube'a. Wideo nagrywane w pionie nie sprawdzają się na YouTubie, natomiast to, że nagrywałam na początku w pionie, pomogło mi się przełamać w ogóle do nagrywania i czasami obecnie też nagrywam w pionie, to znaczy jak nagram wideo w poziomie, to jeszcze nagrywam taką małą zapowiedź tego wideo w pionie, czy takie wypunktowanie najważniejszych rzeczy, które miałam w nim do powiedzenia w pionie, po to, żeby mieć materiał na IGTV czy na Instagrama, ale po prostu sam fakt nagrywania, już nieważne czy w pionie, czy w poziomie, sprawia, że po prostu apetyt rośnie w miarę jedzenia, czyli im więcej nagrywamy, tym widzimy, że łatwiej nam to przychodzi, a więc edycja filmu zajmuje nam mniej czasu, a więc po prostu chętniej do tego siadamy i po prostu dodajemy kolejne filmy, a w miarę jak dodajemy kolejne filmy na YouTubie, no po prostu pojawiają się nowi obserwujący, a też nam wysławianie idzie łatwiej i jakby to jest takie samo napędzające się koło, które sprawia, że mamy ochotę robić tego więcej, bo pojawiają się efekty, bo my widzimy, że robimy postępy, bo ludzie coraz bardziej nas kojarzą, dlatego że jesteśmy coraz bardziej widoczni, coraz bardziej odważnie pojawiamy się na wizji. Także to jest taka samonapędzająca się spirala, ale pozytywnym tego słowa znaczeniu, czy takie koło zamachowe, które jak raz nas wciągnie, po prostu już idziemy naprzód i troszeczkę z nadzieją na taki efekt śnieżnej kuli, która jak się rozpędzi, to będzie nie do zatrzymania, czego Wam serdecznie życzę i do usłyszenia.